No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Czytanie jest oczywiście na kwiecień 2024 roku, a czytanie będzie dla moich wag w związkach, w relacjach, które mają do czynienia z kimś dla nich ważnym. Zrobimy sobie tradycyjnie krzyż celtycki, zobaczymy, co karty będą chciały Wam powiedzieć, ale pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie, a jeżeli to czytanie to w ogóle nie Wasza bajka, to sprawdźcie proszę swój ascendent, księżyc, Wenus. Zresztą wszystko jest w opisie pod filmem, do którego zachęcam Was zajrzeć. Zajrzyjcie, jeżeli tutaj jesteście pierwszy raz, no bo jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi, no mówię, warto, warto naprawdę się zapoznać. No i moje drogie wagi, pamiętajcie o łapeczkach w górę. Filmy miesięczne wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmikami z poprzedniego miesiąca, więc warto zostawić łapkę w górę, wówczas szybciej otrzymujecie swoje czytanie. Tak jak teraz, trzecie miejsce jest Wasze, więc wagi, gratulacje, trzymajcie tak dalej, trzymajcie ten poziom. <laughs> Oczywiście komentarze, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, bardzo mile widziane, zresztą jak każda forma wsparcia. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystko. No i co? Lecimy! Lecimy z Waszym czytaniem na kwiecień. Wagi, co będzie stanowić dla Was wyzwanie w tym nadchodzącym miesiącu? Trójka buław. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Sąd ostateczny. Co odchodzi do przeszłości? Czwórka kielichów. Co jest podstawą tej sytuacji? Królowa kielichów. Co macie w głowie, w serduszku? Koło fortuny. <laughs> Co przyniesie niedaleka przyszłość? Ach, siódemka mieczy. Wasza energia, dwójka kielichów, energia z zewnątrz, piątka mieczy. Nadzieje bądź obawy, szóstka mieczy i wynik bądź rada, ósemka kielichów. Na spodzie mamy cesarza. Dobra, kochane moje wagi. Talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasze wyzwanie na miesiąc kwiecień. Zrobić krok naprzód. Trójka buław mówi o podjęciu jakiejś decyzji, nie oglądaniu się za sobą i zrobieniem właśnie tego kroku naprzód. Może chodzić o podróż, może chodzić o odejście od kogoś, czegoś. Zaraz sobie będziemy patrzeć, o co konkretnie chodzi. No i co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Uwolnienie się od przeszłości, przyjrzenie się czemuś, podjęcie ostatecznej decyzji. Tutaj jakieś sprawy z przeszłości mogą powrócić, z którymi trzeba będzie się skonfrontować, no i one w jakiś sposób mogą albo pomagać, albo przeszkadzać, wiadomo, w tym pójściu naprzód. Zobaczmy w takim razie tą trójkę, mogą to być też jakieś sprawy sądowe. Zobaczmy tą trójkę buław na początek.
Królowa kielichów, cesarzowa, rycerz mieczy, umiarkowanie, rycerz kielichów, dwójka buław, szóstka kielichów, dziesiątka buław, siódemka pentakli. No powiem Wam tak, kochani, tu jest kwestia faktycznie ruszenia naprzód właśnie w jakiejś relacji, w której obecnie się znajdujecie. Wygląda na to, tylko tak patrzę na tą królową kielichów i cesarzową, to są dwie żeńskie energie, więc oczywiście to może być związek homoseksualny, ale cesarzowa to jest wasza energia, więc królowa kielichów bym powiedziała, że to może być właśnie energia drugiej osoby. To są dwie bardzo mocno żeńskie energie. Rycerz, rycerz mieczy. Ważna tutaj będzie komunikacja, kochani, między Wami. Komunikacja, która być może wyjaśni pewne aspekty, które pozwoli otworzyć bardziej swoje serca i pozwoli podjąć pewne decyzje dotyczące właśnie gdzieś tam waszej przyszłości. Mamy też tutaj szóstkę kielichów i dziesiątkę buław, więc jakieś sprawy z przeszłości mogą powrócić do Was, z którymi trzeba będzie się skonfrontować i z którymi trzeba będzie, że tak powiem, które trzeba będzie wyjaśnić, zanim ostatecznie zrobicie jakiś krok naprzód. Więc tutaj zdecydowanie właśnie rozmowa, no i jakieś faktycznie decyzje do podjęcia, co dalej. Cesarzowa jest kwestią macierzyństwa, cesarzowa jest kwestią na przykład zamążpójścia, cesarzowa jest kwestią czegoś więcej, więc tutaj może chodzić właśnie o wejście na wyższy poziom w waszym związku i w waszej relacji. Zobaczmy ten sąd ostateczny w takim razie. Dziesiątka kielichów, głupiec. O, dziękuję bardzo. No chodź. No i szóstka buław. No ale jest czwórka kielichów, król mieczy, król kielichów i tutaj dwóch króli. Siódemka kielichów, szóstka pentakli, gwiazda. Powiem Wam tak, tu faktycznie otwiera się jakiś nowy początek, otwiera się jakaś nowa szansa dla Was, która będzie prowadzić w kierunku zwycięstwa, sukcesu i zbudowania tego i żyli długo i szczęśliwie. Ale faktycznie jest tutaj coś, czego nie zauważacie. Mam wrażenie, że to coś właśnie tutaj wróci. Wróci jakaś sprawa, którą trzeba będzie dyskutować, zanim ostatecznie otworzycie swoje serca na siebie. Z siódemką kielichów myślę, że ta sprawa, która powróci, będzie powodować jakieś wątpliwości. Będzie powodować jakieś takie jakąś niepewność i Myślę, kochani, że właśnie rozwali jakiś rodzaj równowagi, który jest wewnątrz Waszego związku. No ale to wszystko jest do przedyskutowania i do rozwiązania. Zaraz sobie oczywiście będziemy dalej patrzeć, o co tutaj chodzi. Tutaj chodzi o taką równowagę w dawaniu i braniu, faktycznie o zaangażowanie w ten związek, żeby móc go uleczyć albo żeby móc spełnić jakieś swoje marzenia dotyczące przyszłości. Tutaj, kochani, też kwestia jakiegoś dziecka może być. Nie wiem, może dowiecie się, że partner, partnerka ma dziecko, może dowiecie się, że sami jesteście w ciąży. Też może właśnie być kwestia rodzicielstwa tutaj ważna dla Was. Może wyjdzie, że właśnie no, wpadliście w jakiś sposób, tak? No i trzeba będzie zdecydować, co dalej w takim razie z Waszą relacją, jak tam się to dalej będzie rozwijać, zaplanować jakieś sprawy, tak? No ale dla części z Was, kochani, może to być po prostu kwestia jakiegoś nowego rozdziału i pogłębienia Waszej relacji. No ale ciekawy jest ten sąd ostateczny. W sumie jeszcze nie czuję za bardzo, co to jest, ale pewnie do nas przyjdzie jeszcze, więc zobaczymy. Co odchodzi do przyszłości? No mamy tą czwórkę kielichów. Mam wrażenie, kochani, że nie wiem, z tą czwórką kielichów mam wrażenie, że właśnie tutaj jest coś, czego jeszcze nie widzicie, że jest jakiś rodzaj związku, który wiadomo się rozpoczął u Was, ale coś jest nie do końca jasne. Część z Was jest po prostu zaślepiona miłością. Kochacie bardzo swoją osobę, jest tutaj ta miłość płynie, że tak powiem, ale tak jak mówię, ja czuję, że coś wyjdzie w tej relacji, co będzie stanowić w jakiś sposób wyzwanie dla Was, żeby to popchnąć do przodu, tak? Zobaczmy tą królową kielichów. Paź kielichów. Szóstka kielichów. No i siódemka mieczy, dokładnie. Ktoś nie jest wobec Was do końca szczery. Myślę, że tu właśnie chodzi o partnera, partnerkę, bo mamy tą piątkę mieczy z zewnątrz. Tu są albo jakieś niezakończone sprawy, albo zakończone sprawy z przeszłości powrócą, żeby tutaj, nie wiem, odbić się echem na waszej teraźniejszości. Nie wiem, dla części z Was bardzo mocno, że może chodzić właśnie o dzieci. Jakoś tak pomyślałam. Możecie dowiedzieć się, że partner ma dzieci, o których Wam nie powiedział. Możecie dowiedzieć się, jeżeli to jest jakaś świeża relacja, że ekspartnerka tutaj waszego chłopaka czy kogo tam spodziewa się dziecka. Ale tu jest jakiś powrót do przeszłości. Powrót do przeszłości, nie wiem czemu tak czuję. Może być tutaj też kwestia, kochani, że do waszego partnera, partnerki odezwie się ktoś z przeszłości, odezwał się ktoś z przeszłości, o czym nie macie pojęcia. Ja nie mówię, czy tutaj jest nie wiadomo jaka zdrada, czy coś takiego, ale są jakieś uczucia jeszcze niezakończone. Są jakieś uczucia niezakończone, które mogą stanowić właśnie problem w pójściu naprzód dla Was, tak? Nie wiem, jakoś tak czuję, kochani, że tutaj właśnie jest powrót do przeszłości. Powrót do przeszłości w jakiś sposób. I tutaj partner Wam o czymś nie mówi. O czymś Wam nie mówi, że rozmawia z kimś, że Że jest jakiś sentyment jeszcze. Może być tak, kochani, żeby partner, partnerka odezwie się do waszej osoby, no i będzie chciał, że tak powiem, reaktywować tutaj jakiś związek. Może ze względu na dzieci, ze względu właśnie na jakieś sprawy. Nie wiem. No coś takiego mi się pojawia, kochani. Jest jakaś tajemnica. Ta tajemnica wyjdzie tutaj, kochani, bo mamy tą siódemkę mieczy w niedalekiej przyszłości, więc zaraz się okaże, co to jest. Co macie w głowie, w sercu? No jakaś chęć właśnie zmiany, chęć pójścia naprzód. Z kołem fortuny mam wrażenie, że czujecie, że osoba, przy której obecnie jesteście, jest kimś właśnie do stałego związku, z kim naprawdę moglibyście zaryzykować wiele i właśnie rozwinąć tą relację. Czujecie, że też nadchodzi jakaś ważna zmiana w waszym życiu. Zobaczmy to koło fortuny. Diabeł. Trójka pentakli. No, dziękuję. Arcykapłanka. No właśnie, kochani, tutaj jakaś wasza intuicja jest trochę zaburzona w tym wszystkim. Nie wiem, trójka pentakli i diabeł. To jest bardzo mocne połączenie między wami. Mam wrażenie, że nie wiem, czy toksyczne, bardziej czułabym właśnie natury seksualnej, ale jest jakieś takie trochę uzależnienie od siebie. Mam wrażenie, że wy w jakiś sposób uzależniliście, uzależniłyście się od partnera, partnerki. Mamy tutaj bardzo dużo takiego poczucia spełnienia. Czujecie się spełnieni z tą osobą pod względem emocjonalnym, pod względem właśnie seksualnym też bardzo mocno. Ta osoba może być dosyć bogata z tym diabłem, więc też tutaj finansowo świetnie, świetnie Wam idzie. I mam wrażenie, kochani, że to wszystko jakoś tak bardzo to wszystko jest takie osadzone w materialnej stronie, czyli w takiej fizyczno-materialnej stronie. I tutaj czujecie, kochani, no właśnie tak jakbyście złapali, nie wiem, no tego Pana Boga za nogi, tak, z tym kołem fortuny. Tylko zastanawiam się, czy to jest Pan Bóg, czy to jest diabeł, tak, w tym momencie. Bo, tak jak mówię, arcykapłanka jest odwrócona, więc tutaj bym powiedziała, że w ogóle nie słuchacie swojej intuicji w tej kwestii. Tylko tak jakby kierujecie się tym, co materialne, tym, co hedonistyczne, tym, co fizyczne bardziej. No właśnie, z tą dziewiątką kielichów czujecie właśnie tutaj dużo tego spełnienia, dużo tej pasji, dużo namiętności. Z paziem pentakli tutaj czujecie, że ta nowa ścieżka się otwiera dla Was, że to wszystko jest takie stabilne. No, a tymczasem, kochani, no właśnie, no nie wiem, tutaj jakieś granice, mam wrażenie, że zostały Wasze zaburzone i przez tą sytuację, przez związek z tą osobą kompletnie tak jakby nie czujecie siebie. <clears throat> Gdzieś tam zaniedbaliście siebie, swoje odczucia, swoją intuicję, nie wiem, takie mam poczucie, moje drogie wagi. <clears throat> Gardło mnie drapie. O, coś tu jest niewyrażone. No, tak czuję, że coś zostanie wyrażone. Dobra, lećmy do tej siódemki mieczy, bo ona mnie tutaj strasznie intryguje. Co to jest? No, siódemka mieczy z natury jest kartą kłamcy, oszustwa, jest kartą manipulanta, kogoś, kto unika odpowiedzi, kogoś, kto próbuje się wymigać od czegoś, tak? Kogoś, kto nie jest szczery. Zobaczmy tą siódemkę mieczy.
Król mieczy. Umiarkowanie. Dziewiątka mieczy. Sprawiedliwość, świat, mag. Ósemka mieczy, czwórka buław, dwójka mieczy. Cholera, piątka buław, księżyc. Powiem Wam tak, dla mnie tutaj jest taka informacja, jeżeli jesteście w dosyć świeżej relacji, że możecie się dowiedzieć, że ta osoba ma jeszcze niezakończone sprawy z eksem, z eksową, że tutaj może być jeszcze ślub, jeszcze małżeństwo, że to jeszcze, że tak powiem, to małżeństwo nie jest jeszcze do końca zakończone i że ta osoba jest jeszcze w jakiś sposób związana z tą osobą, więc wyjdzie po prostu kłamstwo dotyczące wolności waszego partnera, waszej partnerki, że ta osoba, że tak powiem, nie jest jeszcze do końca wolna, więc jak możecie planować przyszłość z tą osobą, skoro ta osoba jeszcze ma niepozamiataną tą swoją przeszłość, tak? Więc to może być dla Was trudne, możecie właśnie tego kompletnie nie zauważyć, bo mamy tutaj i ósemkę mieczy, i dwójkę pentakli. To wywoła Was też troszeczkę agresji, takiego konfliktu i takiej złości dokładnie, że nie dostrzegliście właśnie tej tajemnicy. Myślę, kochani, że Wasze sny tutaj też Wam dużo mówią, ale mówię, ignorujecie tutaj coś, ignorujecie i to bardzo, bardzo mocno. Dla części z Was może być taka sytuacja, kochani, że właśnie do Waszego eksa, do Waszej eksowej wraca ktoś z przeszłości, kto pragnie uleczyć właśnie tą relację ze względu na dzieci, ze względu na rodzinę, albo gdzieś tam wpływać emocjonalnie do Waszego partnera. I tutaj powiem Wam tak, że tu są jakieś rozważania na temat zakończenia relacji z Wami, żeby pójść właśnie w kierunku kogoś innego. Także no, usłyszycie dosyć trudne rzeczy, moi drodzy. Usłyszycie dosyć trudne rzeczy. Mam wrażenie, że tutaj w Wasz związek gdzieś tam wskoczyła jakaś osoba trzecia, która właśnie bardzo mocno manipuluje Waszym partnerem, partnerką, ale on też nie jest dłużny tutaj. Tutaj trafił swój na swego trochę, bo mamy i tą siódemkę mieczy, tutaj ten mag nam się ujawnił, wcześniej ta siódemka mieczy też nam wyskoczyła. Także tutaj ewidentnie ktoś z premedytacją coś ukrywa przed Wami, coś nie mówi Wam jakiejś prawdy, moje drogie wagi. A Wy, mówię, jesteście tak zafascynowane tą osobą, jesteście tak zaintrygowane tą osobą, że w ogóle nie słuchacie swojej intuicji w tej kwestii. I wygląda mi na to, kochani, że jakaś sprawa naprawdę ujrzy światło dzienne z tą sprawiedliwością. Wy ujrzycie tutaj światło dzienne. No i świat czeka tutaj jakieś zakończenie Was. Tylko nie wiem, czy zakończenie jakiegoś cyklu, czy zakończenie tego związku. Zaraz sobie będziemy patrzeć. No jedno jest pewne, no wyjdą sprawy, tak jak mówię, których nie dostrzegaliście i których nie chcieliście dostrzec, co spowoduje troszeczkę złości w Was i co spowoduje no trochę właśnie Jakiejś takiej niepewności co do Waszej przyszłości. Tak czuję to. No dziewiątka mieczy to też są stresy, to też są zmartwienia, to też są nieprzespane nocy. Ale czuję, że z tym umiarkowaniem i królem mieczy też będziecie mieli właśnie no, niezły orzech do zgryzienia, co w tej sytuacji zrobić. Będziecie musieli podjąć jakieś ważne decyzje dotyczące tej relacji i waszej przyszłości. No właśnie, bo wasza energia to dwójka kielichów. No myślicie, że trafił swój na swego i że jesteście właśnie w związku takim, który naprawdę jest fajny, perspektywiczny i może przynieść Wam dużo zadowolenia. Zobaczmy tą kartę dwójki kielichów. Szóstka mieczy. Eremita. Dziewiątka kielichów. Moje drogie wagi, będziecie musiały gdzieś wyjechać. Mam wrażenie, że albo wyprowadzić się od partnera, partnerki, jeśli mieszkacie razem, albo gdzieś wyjechać solo, żeby poukładać sobie wszystko w głowie i zastanowić się nad tym, co jest dalej. Myślę, że ta sytuacja bardzo mocno Was przytłoczy z dziesiątką buław i sprawi, że <clears throat> no gdzieś tam wasz świat, który gdzieś tam sobie budowaliście w swojej własnej głowie, się trochę zawali. I to sprawi, kochani, że nie poczujecie się, że gdzieś tam stracicie trochę swoją pewność. Ósemka pentakli i as kielichów. Słońce, dziewiątka buław. No właśnie, bo tutaj jakieś wasze plany na przyszłość, chęć wprowadzenia jakichś planów na przyszłość zostanie właśnie zablokowana. No i część z Was, kochani, naprawdę będzie myślała tutaj o odejściu od partnera, partnerki właśnie w takiej sytuacji. Z drugiej strony, kochani, szóstka mieczy i eremita, wszystko stanie się też jasne i klarowne dla Was. Myślę, że gdzieś tam, nie wiem czemu też mam takie poczucie, że część z Was może gdzieś wyjść ze znajomymi, wyjechać ze znajomymi po to, żeby trochę się odreagować, coś w tym stylu. Możecie spotkać się właśnie z jakimiś przyjaciółmi, ze znajomymi, z kimś, kto w jakiś sposób udzieli Wam też jakiejś mądrej rady, jakiejś rady, w którą warto przyjąć do swojego serca. I to w jakiś sposób też Wam oświetli tą drogę, sprawi, że może właśnie to wszystko nie będzie aż tak ciemne, aż tak czarne, jakby Wam się wydawało, że gdzieś tam zobaczycie jakieś światło w tunelu i zobaczycie to wszystko gdzieś tam w jakiś, pod trochę innym kątem, o tak bym powiedziała, pod trochę innym kątem. Coś tutaj się, kochani, zmienia wewnątrz Was. Rycerz buław, tak jest, szóstka pentakli. No i król buław. Myślę, że to właśnie jest Wasza energia, że Wy tutaj dojrzejecie do jakiejś takiej poważnej właśnie decyzji, żeby ruszyć naprzód. Mag, rycerz buław, gwiazda, szóstka pentakli. Część z Was sobie uświadomi, że no właśnie, coś sobie uświadomicie a propos równowagi tej relacji. Że jakaś równowaga tutaj nie została zachowana i że powinniście od początku to zobaczyć.
No dobra, zobaczmy sobie w takim razie, co z zewnątrz. Na zewnątrz jest ta piątka mieczy, czyli ewidentnie ktoś coś ukrywa, coś ktoś robi za waszymi plecami. Jest to energia też konfliktu, ale też ogromnych lęków, mam wrażenie. Zobaczmy, no właśnie, tą piątkę mieczy. Sprawiedliwość odwrócona. Ktoś nie jest sprawiedliwy, ktoś nie postępuje fair. I dla mnie to jest bardzo wyraźne, że wobec was, tak, moje drogie wagi. Dziesiątka buław. Siła. Trójka mieczy. Piątka buław, księżyc. No, kochani, ewidentnie ukrywanie tajemnicy jakiejś, która no, jest dla was przykra. Trójka mieczy. To jest coś związane, kochani, z jakąś relacją. Patrzcie, mamy arcykapłana. Więc ewidentnie właśnie z jakąś relacją. Więc dla części z Was albo Wasz partner, partnerka wraca do eksoeksowej, albo ma jeszcze jakieś niezakończone sprawy z kimś. I jest jeszcze w stałej relacji. Jeżeli, kochani, Wy jesteście w stałej relacji, to ta osoba może myśleć właśnie o rozwodzie, bo jednak mamy tą dziesiątkę buław, więc tutaj jest kwestia zakończenia czegoś, nie pójścia naprzód. Siła. Mam wrażenie, że ktoś ma ogromny wpływ na waszego partnera, na waszą partnerkę. Ogromny wpływ w jakiś sposób, nie wiem, taki magnetyczny, bardzo, bardzo zwierzęcy. Mam wrażenie, że wasz partner, partnerka też jest bardzo mocno manipulowany, wiecie? No ale to nie zmienia faktu, że z premedytacją ukrył coś przed wami i zrobił coś, no przeciwko wam, ewidentnie przeciwko wam. Kochankowie, śmierć, ósemka kielichów, no. Tutaj nawet partner, partnerka może zdecydować o tym, że chce od was odejść i pójść w kierunku właśnie innego związku, innej relacji. Albo mówię, ta sytuacja zmobilizuje was do tego, żeby odejść, ale no wygląda na to, kochani, że coś tu się może dla was zakończyć, moje drogie wagi, w kwietniu. W wyniku właśnie jakiejś nieszczerości ze strony drugiej osoby. <clears throat> Przepraszam. Dobra, zobaczmy dalej. Nadzieje bądź obawy. No macie nadzieję, że prawda wyjdzie na jaw i będziecie mogli na spokojnie popłynąć naprzód. Trochę to też jest obawa przed tym, że będziecie musieli się, nie wiem, wyprowadzić, czy ktoś się wyprowadzi od was i że sprawy, na które tak bardzo liczyliście, gdzieś tam nie wyjdą i będziecie musieli pójść po prostu w drugą stronę, więc tutaj też jest troszeczkę obaw. Bądź co bądź z tą szóstką mieczy sprawy idą w kierunku takim, jakim powinny pójść, czyli wy odzyskujecie klarowność, prawda wychodzi na jaw i przynajmniej wiecie, dokąd dążycie, wiecie, jak ta sytuacja wygląda naprawdę. No i wynik bądź rada to ósemka kielichów, kochani, czyli faktycznie odchodzicie od tego, co nie służy. Ktoś od was odchodzi albo wy odchodzicie, moje drogie wagi.
Jako rada ósemka kielichów mówi właśnie zostaw to, zostaw to, idź w nowym kierunku, w kierunku czegoś, kogoś, kto będzie dla Ciebie lepszy, kto będzie bardziej wartościowy. Nie przywiązuj wagi do czegoś, co nie jest Ciebie warte, po prostu nie jest Ciebie warte. Także tutaj z ósemką kielichów faktycznie jest kwestia odejścia. No i teraz tak patrzę właśnie na te karty, że faktycznie tutaj wspierające będzie, waszym wyzwaniem będzie pójść naprzód, a tym, co będzie Was wspierać, to właśnie uwolnienie się od tego partnera, partnerki, żeby pójść właśnie w jakiś nowy rozdział i skupić się być może bardziej na swoich potrzebach, moje drogie wagi, na swojej przyszłości, na swoim dobru, tak? Dobru, no, w tym przypadku. Zobaczmy tą ósemkę kielichów. Sąd ostateczny. Dokładnie, uwalniacie się od tego. Uwalniacie się, część z Was złoży pozew o rozwód, a część z Was po prostu wygoni chłopa z domu, czy tam kobietę z domu, albo sama się wyprowadzi, nie? Dziesiątka pentakli. Mhm. No, czwórka buław. Dokładnie, kochani, tu jest rozpad czegoś. Rozpad małżeństwa, rozpad związku, wyprowadzka z domu, wyprowadzka z domu, tak, tego, no, sąd ostateczny, uwalniacie się od tego, no. Król pentakli, siódemka kielichów, królowa mieczy. Mhm. Tak jest. Coś, co miało być waszą przyszłością, no niestety staje się przeszłością, kochani. Wszystko wychodzi na jaw, a wy, mam wrażenie, że zyskacie taką klarowność w tej sytuacji właśnie a propos tego, którą drogą mam teraz pójść, w którą stronę mam teraz iść. Dla części z Was wygląda na to, że mówię, partner, partnerka może odchodzić tutaj do swojego męża, do żony, jeżeli właśnie coś takiego wyjdzie na jaw, albo będzie chciał reaktywować jakiś związek. Dom, mieszkanie może zostać przekazane Wam. Jeżeli na przykład macie wspólny dom, mieszkanie, warto też o to zawalczyć sądownie, bo myślę, kochani, że tutaj otrzymacie te pieniądze, otrzymacie no, te nieruchomości, które gdzieś tam należą się Wam. No ale tak, to jest zdecydowanie rozpad jakiegoś związku. No. Sobie dołożę jeszcze. Ciężkie to czytanie wagi Wam na kwiecień wyszło. No ale i takie są, jak to się mówi, nie? No. Te karty wyskoczyły odwrócone. Trójka kielichów dokładnie. Wyskoczyły dokładnie w takiej formie. Królowa mieczy. Mam wrażenie, że właśnie mówię, odcinacie tutaj raz na zawsze, ale też powiecie coś tej osobie, co pójdzie jej bardzo mocno w pięty, bo nie zgadzacie się na trójkąty miłosne i nie chcecie kontynuować relacji z kimś, kto faktycznie nie jest godny waszej miłości i nie chce się w to zaangażować. Odcinacie się od tego po prostu kategorycznie. Z dziewiątką buław jest blokady. Myślę, że te blokady...
No, wiecie co, tutaj też jest właśnie duże zmęczenie, bo myślę, że czujecie coś do tej osoby i że w jakiś sposób zakochaliście się w tej osobie i z piątką pentakli to nie będzie łatwa przyprawa, poczujecie się zostawieni, porzuceni, ale z drugiej strony ta prawda Was w jakiś sposób wyzwoli, wyzwoli Was, skąd wypływały jakieś blokady partnera, partnerki, no, z wyniku właśnie pewnych innych relacji. No i kochani, tak jest, tak jest. Ruszycie właśnie w nowym kierunku, ujrzycie prawdę, będziecie mieli szansę zagoić wszelkie rany i jeszcze otworzycie się na miłość, kochani. No tutaj z tą wieżą i ze słońcem myślę, że ktoś nieoczekiwanie za jakiś czas wkroczy w wasze życie, ale tutaj przede wszystkim jest informacja, że czas zostawić to, co wam nie służy i pójść naprzód. Z cesarzem przejmijcie kontrolę, przejmijcie dowodzenie nad swoim życiem, podejmijcie jakieś konkretne decyzje i ruszajcie naprzód. Dosyć siedzenia właśnie w związku bez przyszłości, tak? Musicie spojrzeć na to wszystko z taką równowagą, tak jak właśnie trzeba. Myślę, że dojdziecie do takich wniosków, kochani, po czasie, że w sumie ta równowaga gdzieś tam od początku może była zaburzona, że ta osoba nie dawała Wam tyle, ile trzeba, a Wy potrzebujecie, kochani, miłości. Wygląda na to, że ta sytuacja w jakiś sposób wpłynie mimo wszystko korzystnie na Was, bo uwolnicie się od jakiegoś balastu i mam wrażenie, że właśnie tutaj ktoś idzie w Waszą stronę, moje drogie wagi. Czuję, że to jest właśnie jakaś taka niedaleka przyszłość, że tutaj idzie ktoś, z kim naprawdę będziecie mieli szansę na jakiś sukces, z kim już będziecie słuchać swojej intuicji i intuicja Wam może podpowiadać, że to jest ktoś stabilny, że to jest ktoś konkretny, z kim naprawdę będziecie mogli zbudować coś więcej. No ale tak jak mówię, to gdzieś tam w dalszej przyszłości. Na razie macie sprawy do uporządkowania, bo tak jak mówię, wyjdą pewne trudne informacje, które mogą nie być dla Was przyjemne, ale tutaj róbcie przede wszystkim to, co jest dla Was dobre. Róbcie to, co jest dobre dla Waszej przyszłości. Nie pozwólcie sobą gdzieś tam manipulować i nie zgadzajcie się też na półśrodki. Tak to wygląda. Zobaczmy wagi jeszcze karty wyroczni dla Was. Już myślałam, że chciało wyskoczyć, ale nie. Unfinished Symphony. Dokładnie, niezakończona symfonia w końcu się zakończy. Tik-tak, tik-tak, czas. Czas, by być szczęśliwym i w końcu coś zakończyć, co nie przynosi ci tego szczęścia. No właśnie, dostaniesz jakąś wiadomość, która sprawi, że trochę będziesz na rozstroj dróg, nie będziesz wiedział, co zrobić, ale tu się uaktywuje Twoja wyższa moc. Kieruj się głosem intuicji, bądź sprawiedliwa, postępuj fair. No właśnie, czas wypłynąć na głębokie morze i poznać kogoś, kto będzie lojalny dla Twojego serca. Podejmij decyzję, że nie chcesz być pomiędzy światami i chcesz budować coś stabilnego w swoim życiu. Pozwól sobie, żeby trochę przeznaczenie też przejęło właśnie kontrolę nad Twoim życiem. To jest czas dla Ciebie regeneracji, współpracy właśnie ze wszechświatem i kreacji, świadomej kreacji i odzyskania takiego spokoju wewnętrznego, moja droga wago. Zobaczmy. Karta numer 10. No, ewidentnie zakończenie. Unfinished Symphony. Niezakończona historia. Strona numer 16. Te numery mogą być dla Was ważne, moje drogie wagi. Niedokończone sprawy, nieukończona lekcja, brak klarowności, potrzeba naniesienia poprawek.
Pójście naprzód jest trudne, gdy miłość jeszcze trwa. Słowa zostały niewypowiedziane i nie miałeś sposobności, by zamknąć ten związek oraz swoje serce. W dalszym ciągu możesz czuć połączenie z partnerem, ponieważ odmawiasz zakończenia tej sytuacji. Ważne, żebyś zrobił to dla samego siebie. Napisz ten list, zadzwoń albo przeprowadź rozmowę przy kubku z kawą. Dla spokoju ducha zaakceptuj sprawy takimi, jakie są i wypowiedz swoje uczucia, choćby tylko dla siebie. Bądź klarowny w tym, co zostało nierozwiązane i zamknij drzwi przeszłości, aby uwolnić swoją duszę. Tylko wtedy nowa miłość może zakwitnąć. No cóż, moje wagi, wspieram Was całym serduszkiem, moje kochane, moi kochani. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, to najważniejsze w tym czasie. Pozwólcie temu się zakończyć, pozwólcie temu odejść. No, bo tylko dzięki temu właśnie nowa miłość będzie mogła nadejść. Wszystkiego dobrego, kochani, dbajcie o siebie jeszcze raz, proszę Was. Słuchajcie tej swojej intuicji, bo ona jest niezwykle wyostrzona, ale tak jak mówię, została troszeczkę zaniedbana w wyniku pewnych spraw. Do zobaczenia, kochani. Buziaki. Pa, pa.